Została mi tylko jedna naklejka, którą musimy przykleić na sam środek idealnie, aby pasowała i mamy to! Mnóstwo naklejek! Każda z tych naklejek jest dostępna na moim sklepie. Bo to są nowe, duże zestawy naklejek! SmileSlow Team, Shiba, Kosmos i ekipa. Wpadajcie na sklep smileslow.pl. Jadę sprawdzić teren, czy nie ma tutaj złych ludzi, bo jestem policją. <laughs> Haha, stać, aresztuję was wszystkich! Jak nie klikniecie łapeczkę w górę, to was aresztuję. <laughs> Klikajcie łapeczki, widzowie, dlatego że gram policją i dzisiaj będę sprawdzał teren. Jeździmy po mieście, ale nie byle jaką policją. Będziemy szukać złoczyńców, chociaż ja mogę być nim sam. <laughs> Zobaczycie, jeździmy. Okej, sprawdźmy, może skręcimy w prawo, może skręcimy w lewo. Czy ktoś tu jest zły? Zobaczmy, gdzie może w lewo. Tu, o, tam kogoś widzę. Ej, zaraz, zaraz, tam kogoś widziałem. Jadę, szybko, szybko jadę. Ej, tam ktoś leciał, ale w mieście się nie lata. Czekaj, czekaj, kogoś tutaj widziałem po prawej stronie. Zaraz, zaraz, gdzie się ukrywasz? Gdzie jesteś? Ja go gdzieś tu widziałem poważnie. O, czekaj, tam coś leci! Ej, tam coś leci, tam coś leci. Widziałem! Wystawiam rękę, patrzcie, jakie mam urządzenia. Mogę nimi strzelać, widzę!
O, wow, co jest grane?
Kto to był? Ej, stój! Ale to jesteś kolegą, okej. To jest Sebek.
Ja jestem kolegą.
Siema, Sebek, ok, siema, siema, jo, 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 jo.
Cześć, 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 witam.
Ścigamy ich! Oni gdzieś tutaj muszą być. Szukamy Optimusa Prime'a. Musimy go rozwalić.
Dobra, to lecimy we dwoje.
O, tam widzę, stoi ktoś! Ej, ty, stój, powiedziałem! Stój, albo cię rozwalę!
Daj, bo strzelam.
A masz! Ej, tam ktoś jedzie, czekaj, czekaj, tam jest gdzie ktoś. Tu ciężarówka! A! Wjeżdża!
O, do niego!
O nie!
Dobry.
Ej, ty, stój! Nie strzelaj!
A masz!
Ona jest... My jesteśmy źli, ona jest dobra. O, odmiana!
A masz!
Dawaj, skaczemy, nawalamy!
Nie będziesz do mnie strzelał! A masz!
Dostaję, dostaję, będę lepszym Transformersem, haha.
O nie, 1 na 2!
Patrzcie, jestem Transformersem, dlatego że potrafimy się zamieniać w samochody, patrzcie na to! Pum, składam się, pum, i jestem samochodem. Mogę odjechać szybko i przyjechać, uwaga, i przyjeżdżam i nawalam ciebie, a masz!
Jeden
Pu,
O nie, padłem,
pokonany!
pu, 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 jak...
rozwaliła mnie.
No, nawalam w nią, nawalam.
Jeszcze ty!
Dostaję, dostajesz. O nie, ktoś się pojawił, ktoś na pomoc przyszedł. Kto to jest? Starm Ars. A, uciekam, uciekam, uciekam szybko, tam na pomoc przyszedł, o nie.
Brać ich!
Szybko, Sebek, uciekaj, dawaj do mnie.
Uciekam, uciekam, uciekam.
Dawaj do mnie, oni tu gdzieś są, musimy ich wszystkich rozwalić. Jestem złym Autobotem, jestem mega złym, zobaczcie, dzisiaj będę grał złoczyńcy.
Czekaj, bo ich tam za dużo jest też.
Ała, dostałem, ała! Raz szybko uciekam w nogi. Brrr, uciekamy, uciekamy. O, tu jest Bumblebee!
Tu jesteś, widzę cię.
Bumblebee! Rozwalę, ej, dawaj tego Bumblebee rozwalimy razem. Tutaj on jest, tu jest!
Czekaj.
A masz Bumblebee!
A masz!
Rozwalamy. A, padłem, rozwalił mnie! O nie! Właśnie dzisiaj będziemy różnymi Transformersami, patrzcie na to, bo potrafi odblokować różnych Transformersów. Będziemy nimi grali i będziemy mogli się zamieniać w samoloty, auta, jechać. Oglądajcie z samego końca, kliknijcie łapeczkę w górę, a ja zmienię się w tego, patrzcie na to. Klikamy i wy kliknijcie tak samo. Okej, będę Transformersem na razie złym. Jestem tam, gdzie są źli, a później będziemy dobrzy, zobaczymy, tylko zmienię się teraz, czekajcie. Coś tu stoi, ej, kto to? A to jest z naszego teamu, to jest z naszego teamu.
To ja.
Sebek jesteś? Musimy ich rozwalić.
Jestem.
Załaduj broń. O, jest tutaj!
Tu jest, tu jest, tu jest!
To jest Bumblebee! Rozwal go! O, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Czekaj, zmienię się. Zmienię się! Pff.
On jest tu, tu widzę go, dawaj, dawaj.
Uciekł, uciekł, uciekł!
Gdzie są te łotry?
Gdzie jesteś, Livia? Livia, gdzie jesteś?
Schował się gdzieś.
Rozwalę cię. Gdzie ona jest?
A gdzie jesteście?
Zaraz zostanie, czekaj.
Mam was!
Gdzie ma nasz mas? Czekaj, nie widzę, nie widzę, nie widzę, czekaj.
A tu jest, tu jest, tu jest, tu jest! Nawalaj, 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 nawalaj,
A
Tu jest, już
nawalaj!
macie!
A
idę, idę, idę!
O nie, za
Dobrze,
masz!
dużo was tu było!
dobrze! Jest, rozwaliłeś ją.
<laughs> Ale rozwalony.
Puh, patrzcie na to, jak ja skaczę, patrz, jak nam potrafię nawalać nawet ręką. Jo, ale to jest fajne. Mamy różne umiejętności Transformersów.
Tu jest kolejny!
Tu jest kolejny, dostał, padł, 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 padł. A co jeszcze potrafię robić? Mamy jakieś tu jeszcze inne umiejętności? Czekaj, sprawdzimy.
I jeszcze jeden.
A macie!
Ej, czekaj, o nie, ktoś strzela z nas do góry, co jest? Skąd? Ała, dostaję, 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 a,
Jest!
Rozwaliłem je!
padłem! Ej, ktoś do mnie strzelał, wkurzyłem się, tak być nie może, dobra, wiecie co? Wezmę sobie teraz tutaj, doładujemy, okej, może tego weźmy, <laughs> confirm, ej, tego bym teraz mógł mieć, patrzcie, lepszego, albo tego za 500, za 1500, za 3000 tego zło, <gasps> to nie za 6000, ej, to jest Megatron. Megatron! Oh yeah! Ej, tego dobra, weźmy może Starscream. Biorę go! Confirm! Jest! Patrzcie, będę miał nowego! <laughs> Haha! Teraz was wszystkich rozwalę. Jo! Patrzcie, jaki jestem wielki! Gdzie jesteście? Jestem teraz taki duży! Oh yeah, patrzcie, jak ja wyglądam. Oh!
Dorwę was zaraz.
Dobra, jestem super złoczyńcą, jestem bardzo zły, bardzo, bardzo zły. I zamieniam się w samolot!
Gdzie jesteś?
I potrafię teraz odlecieć, patrzcie. Odlatuję do góry!
A widzę cię, widzę cię, tu jesteś, tu, widzę cię!
Tak, tu jestem i potrafię strzelać, ale lecimy teraz tutaj. Szukamy Bumblebee, szukamy Transformersów tych dobrych, bo my jesteśmy złymi.
Gdzie oni są? Idę za tobą, czekaj, nie odlatuj tak szybko.
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Czekaj, lecę teraz tutaj do góry. Zaraz ich zobaczymy. Gdzie oni są? Czekaj, czekaj.
Jadę samochodem.
Widzę! Tam jest! Tam jest!
Mnie nie znajdziecie.
Koło czego? Koło czego? O, widzę cię, widzę cię, dobra, idę do ciebie.
Po, nawalam w niego, dostaję, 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 dostaję. A nie, to jest z mojej drużyny. <laughs> No czekaj, tam jest, tam jest, tam jest, widzę go, tam pojechał do lata, musimy, dościgamy go, jadę, jadę szybko, lecę, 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 w sensie.
On czołga ma.
A gdzie on jest, gdzie on jest? Tutaj widziałem go, widziałem go. On gdzieś, o tam jest, widzę go, tam jest, jak szybko jedzie. Jak to możliwe, że on tak szybko jedzie? Ja się pytam, on jest jakimś czołgiem super, super. Widzę ich, tutaj jest, a masz Livia, widzę cię, dostaniesz.
A masz!
Rozwalę cię, dostaję, dostaję damage.
O nie, ty jesteś samolotem!
Gdzie wy jesteście?
Jestem samolotem, rozwaliłem
Nie widzę was!
A masz!
ją, rozwaliłem ją, rozwalę, a dostaję też. O nie, muszę odlecieć, szybko odleciałem.
O nie, skończyła mi się amunicja, jeszcze raz.
Tu jesteś, tu jesteś, dobra, atakuję ich!
Po, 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 dostaję, dostaję, jest, rozwaliłem ją, rozwaliłem ją, haha, pff, rozwaliłem ją.
A masz!
Jeszcze się doigrasz.
Jako Transformer zły rozwaliliśmy ją, haha, ale mam sero, mega broń, gdzie jest, gdzie jest?
Tu jest jeszcze jeden! A to nie, to nasz.
Tam jest, tam jest, a nie tam, tu jest, tu są we dwóch, oni są tutaj,
A masz!
Gdzie? Tu, dobra, atakuj ich!
a, szybko uciekam, a, padłem, o nie, najgorzej, najgorzej.
Jest! Pokonany!
Jestem zły i cię rozwalę zaraz.
Następnych trzeba tutaj brać.
Rozwalę cię. Lecę samolotem!
A masz!
O, teraz autem! Ej, patrzcie, teraz autem mogę, dobra, teraz autem.
Rozwalona! <laughs>
Mam nitro, mam nitro, widzę go! Widzę! Elenę, widzę, strzelam! Dostaję, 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 dostaję! Pu, rozwalę go, rozwalę go, strzelam, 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 strzelam! O, ale dostaję, dostaję, a ona ucieka! <laughs> Nawalam w nią mega mocno, nawalam. Ale nie chcę paść, ile ona ma życia, ja się pytam.
Gdzie ty ich masz? Ja dwóch zniszczyłem.
Ile ona ma życia? Jadę szybko, szybko. O, tu jest Livia! A masz, dostaję Livia.
Rozwalę ciebie, Livia!
O nie, dwóch mnie atakuje, pomocy!
Ha, rozwalę cię! Chodź tu! Chodź tu! A masz, a masz, a masz, a masz!
A masz!
Nie spadła!
No nie!
Ha, rozwaliłem ją, dostałem energii.
Przychodzę z pomocą!
Dobrze, dobrze, dobrze. Musimy uważać. Patrz, jak teraz możemy nawalać. Idziemy teraz tutaj. Jest, miasto będzie nasze! Miasto będzie nasze, słyszysz?
Tu jest Livia, a
A masz, Sebek!
Widzę, widzę, widzę ją, widzę ją, widzę ją!
masz!
Livia, dostaniesz!
A masz!
Nawalaj w nią teraz, nawalaj! Ej, nie we mnie!
Jest Sebek rozwalony!
Aj, padłem.
No, rozwalę, rozwalę, zemszczę się, zemszczę się! Au, pół, pół, dostaję, dostaję!
O nie, nie zdążyłam odjechać!
Ha, rozwaliłem cię, leżeć! Rozwaliłem ją, rozwaliłem ją, ale jestem super, dobra, zamieniam się w auto, szybko jadę, Wiu, jestem policją, ale policja jest zła, haha. Dobra, idziemy teraz tutaj, okej.
Złapię cię!
Dobra, gdzie jesteście, gdzie jesteście? Idę, uuu, tu jest, możemy wysadzić to? Wysadzę to wszystko, wysadzę to! Wysadzę to!
Dawaj, rozwalaj!
Rozwalimy to całe miasto, ha, ha, ha. Rozwalimy, a o
Tu jest
Jestem
nie!
Bumblebee!
tu!
Bumblebee! Bumblebee tu jest, trzeba go rozwalić! O nie, o nie, o nie!
A macie!
O, o, o. Teraz szybko rozwalać! <laughs> Co tu się dzieje?
A, amunicja!
Co tu się dzieje?
O nie!
Dostaję, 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 dostaję!
Nie!
Jest!
Dawaj, ją z auta nawalam!
Rozwaliłem Liwię!
<laughs> Haha!
Jest! Rozwaliłem Liwię, rozwaliłem Liwię.
Ej, nie przysługuj sobie całego.
<laughs> O nie, tam ktoś jedzie! O, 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 tam ktoś szybko ucieka, ucieka, ucieka! Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
Diego, atakuj go!
Bo, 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 jest! Rozwaliłem jednego, dobra. Teraz tutaj jedziemy. Oni się tam pojawiają, tam się pojawiają, tam są, tam są, tam są.
Wlatuję w nią.
Tu trzeba go
Wiem, widzę.
A macie!
rozwalić, tu go trzeba rozwalić, Livia! To jest Livia, masz!
Pom, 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 pom!
Po, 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 po.
Sebek rozwalony!
Lecimy z nim!
<laughs> Teraz...
No nie!
<laughs> Dobra, idę teraz tu. Tam ktoś jest na górze!
Dobra, SmileSlow, teraz się rozwalę.
Dobra, tu jest jakaś Elena. Strzelam ją, strzelam ją, ona też we mnie strzela. Co to się dzieje, proszę państwa? <laughs> Rozwaliłem ją? Okej, rozwaliłem, rozwaliłem. O nie, tam idzie kolejna, tam idzie. A! <laughs> Ja też szybko.
A masz!
A, dostałem, padłem!
Jest!
Nie, najgorzej.
Pokonany!
Najgorzej, zmieniam się w tego. Okej, teraz ty będę najgorszym. Teraz biorę samolot i wiesz, co teraz zrobię ci? Okej, lecę z samolotem!
Chodź tu!
Nie dasz rady, Elena!
Ja cię zaraz dopadnę! SmileSlow Team wygra! O, widzę, namierzanie, namierzanie. Tutaj jest, tutaj, czekaj, czekaj. Lecę i namierzanie będzie. O, ty ucieka autem! Ucieka autem. Widzę go, widzę go, widzę.
Za nim, goń go!
Bum, dostaję, dostaję, dostaję! Oho, ale go rozwalam! Rozwalam go, mega dostaję. Rozwalę cię, rozwalę cię, kimkolwiek jesteś, Bumblebee! Ale mi ucieka, ale mi ucieka. <laughs> Dostał, jest, rozwaliłem go!
Pomogę ci!
Killet Bumblebee, rozwaliłem Bumblebee! Ha! Jestem mega zły. O, czekaj, <laughs> walnąłem w budynek. Dobra, jadę do góry. Sebek, gdzie jesteś? Musimy być grać razem.
No tu koło ciebie, przecież pomogłem ci go rozwalić.
O, dobra, ja miałem z tego killa. Dobra, idziemy teraz. O, wygraliśmy!
No tak, ty miałeś, ale ci pomogłem.
Koniec. DC Pitony wygrały! DC Pitony!
No nie!
Decepticony.
<laughs> Jak to się mówi?
Decepticony.
Deceptitony!
Zawsze grają razem! <laughs>
Teraz was rozwalę.
Jestem, ej, teraz zmieniam team!
Dobra, ja teraz będę w innym teamie.
Teraz będę Bumblebee! Ej, a tutaj można być Optimusem Prime'em! Ej, fajnie, chciałbym być Optimusem Prime'em, zawsze to było moje marzenie. Tylko on kosztuje, o nie, on kosztuje 6000! Ile? Dobra, wezmę Bumblebee.
Tyle to nie.
Wezmę Bumblebee, bo jest darmowy. Wezmę go, bo jest darmowy. Okej, klikamy, lecimy.
Ja mam Ratcheta.
Okej, zobaczymy kto... Teraz zmieniamy switch team, czyli ja będę dobrym. Patrzcie, ja jestem teraz dobrym.
Ja też jestem dobrym.
Jestem dobrym Transformersem, a teraz zobaczymy, idziemy na Decepticony!
Teraz wszyscy jesteśmy dobrzy.
Decepticony.
Decepticony! O nie, tu jest Decepticon!
Brać go!
Brać Decepticona! Go, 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 jadę po niego! Nitro, nitro, tu jest! Aaaa! O nie, skacz na mnie pomocy! Pomóżcie mi, o tu jest!
Pomagam!
A, rozwalił mnie! To wasza wina!
No nie!
<laughs> Dawajcie, Livia, <laughs> Sebek!
Nawalam go, nawalam, nawalam, nawalam Decepticona.
Kliknijcie łapeczkę w górę, żeby nam pomóc! Zmieniam. Tam jest, tam jest, tam jest on. A tutaj mam działko.
Ej, patrz, rozwaliło mnie.
Skacze! No, no, on jest mega mocny, on jest mega mocny. Dostaję, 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 rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go. Rozwalę go, rozwalę go, rozwalę. A, co na hita spadłem? Ile on ma? Ej, ile, jaki on ma damage w ogóle? On ma mega, mega mocny damage. Czyli dużo bije. Dobra, ja go na niego się rzucę. Dawajcie wszyscy razem na niego. Ej, idę tu jest.
Dobra, ja na niego strzelam!
Czekaj, to razem, razem, widzę cię, czekaj!
Dobra, dobra, idę, biegnę, biegnę,
Stój,
On jakieś
biegnę.
idę do ciebie.
Tam jest, tam jest, tam jest, on jakieś armaty.
armaty chyba rzuca!
Dobra, padł, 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 padł. Przeładujcie to. Chodź razem, razem, razem. Sebek, Livia, zamieńcimy się, okej.
No to jestem.
Dobra, idę do was!
Dawaj, Livia, Livia i razem pojedziemy. Jedź za nami, no. I trzema furami, dawaj.
No.
I wygramy. Oliwio, jak ty wyglądasz? O, ale masz kozackiego. Yo.
Niezły, co?
Dobra, okej. 3, 2, 1, jedzie, dawaj go, nawalamy go! Wszyscy razem!
Dawaj na niego!
Wszyscy razem, wszyscy razem, biegnijcie, biegnijcie! Nawalamy, nawalamy,
Dobra!
Rozwalił mnie.
nawalamy!
<laughs>
<laughs> Rozwalił cię? <laughs> Dawaj, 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 Livia, pomóż mi!
No.
Pomóż mi!
A masz!
Długo nie wytrzymałem. Ale już idę wam pomóc!
O, a jest mocny! On jest mocny, serio.
Jest, rozwaliłam go!
On jest dowalony w ogóle, ten Decepticon. Daj, dawajcie, go rozwalę! Jadę do niego, to jest Optimus Prime!
Nie rozwalisz go, on cię
Optimusie, chciałem zawsze...
Co?
rozwali, mnie zabił na dwa hity.
Nie, Optimus Prime jest z nami, on jest dobry! Optimus Prime, to jest założyciel Transformersów.
Ale tu jest jakiś Decepticon jeden mocny.
Optimusie! Tu jest Decepticon. Dawajcie go! Dawaj go!
Dawaj, pomogę ci, Bumblebee!
Rozwalimy go! Jest, padł, dobra! Optimus Prime tu jest we własnej osobie.
Tu idzie Decepticon u góry!
Siema Optimus! Patrzcie, ale on fajnie wygląda. O, tam jest u góry Decepticon! Dawaj go! Sebek!
Strzelam w niego.
Dawaj go! Nie wiem, czy dam radę.
Lecę do niego! A masz!
Dobra, teraz u góry, góry, góry. Musimy zbierać w ten sposób kasę. Jest, rozwaliłem go! To ja go rozwaliłem! Brawl! On się nazywał Bob G.
Ale ja na niego skoczyłem, ja byłem odważniejszy.
Bob! Haha! Ale ja go dobiłem.
Ej, widzicie, gdzie jestem na górze?
Gdzie jesteś na górze? Tam u góry gdzieś? Yo! Faktycznie.
No!
Dobra, ej, gdzie oni są teraz? Oni tam mogą biegać?
O nie.
Dobra, idziemy teraz tu.
Ty, rozwalili mnie.
Idziemy teraz tu. O nie, oni mają więcej tych rozwaleń. Oni wygrywają. O nie! Tutaj go rozwalę, rozwalę go.
O nie, musimy się wziąć w garść!
Strzelam w niego, no strzelam w niego. Ile masz życia? Ile masz życia?
Ej, oni są dosyć mocni, bo mnie jeden na dwa hity rozwalił.
No bardzo mocno. No właśnie, ile masz życia, ty? O masz, spadaj ty!
No i yo, ej, on mia... Co jest za dwa hity, ej? Co on robi? On jest bardzo...
No jeden Decepticon jest tutaj naprawdę kozak.
Ale bym, ej, bym sobie tego Lockheed, ale nie mam wystarczająco energii. Jo, ale chciałbym mieć Optimusa Prime'a. Jak go mieć? Jak go mieć? Jak go zdobyć? Chciałbym go wydać Robuxa, ale nie mogę. Tutaj nie, tu się nie wydaje Robuxów? Ej, ta gra jest bez Robuxów. Pierwszy raz widzę taką gierkę. Ty, normalnie tu się nie kupuje niczego. Ale bym go kupił, ale nie mogę. Ej, wiecie co? <laughs> Ja bym tu wydał Robuxy, tylko że nie można. Dobra, no to w takim razie idziemy. Rozwalę. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ej, no ten jeden jest mega mocny.
Dawaj, dawaj.
On ma jakieś armaty.
Rozwalę go zaraz. Ja jadę. Jadę Bumblebee! Bumblebee, Bumblebee. Tu widzę go! Tu jest! Tu jest mały! Tu jest mały gigant. Jaki on duży!
Atakuj go, atakuj go!
Atakuję go, ale on ma dużo życia. On jest tu kolejny. Dobra, dawajcie wszyscy razem. Transformersy! Do boju!
Na nich, do
Na niego!
Do boju!
boju! Tu są!
Na niego! Gdzie on jest? Czekaj, nie widzę go.
Padłem? Co jest?
Ej, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go.
Jak oni mnie rozwalili?
Ale oni są bardzo mocni, oni mają dużo damage'a. A teraz idzie, jadę, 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 jadę. Tam jest, tam jest, tam jest. Bo, nawalam w niego, nawalam, dostaję, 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 tam jest. Nawalam w niego, nawalam w niego.
Trzeba ich od tyłu zajść!
On dostaje bardzo mocno, ej, na hita mnie ściągnął!
Tak, od tyłu trzeba.
Ej, normalnie, ale na hita, ja do niego strzelałem bardzo dużo, nie? I normalnie na hita mnie ściągnął. Ej, jak to możliwe? Wygramy tą rundę, wygramy tą rundę! Wczoraj, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Ej, patrz, jak ja skręcam w ogóle tym autem. Jo, ej, potrafię, co jest? Bokiem jadę autem! Jo, ej, patrz na to. <laughs> Patrz, czekaj, czekaj, jak ja to jechałem? O, przegraliśmy, Decepticony wygrały.
No nie.
Oj, oj, ale dostaliśmy łomot.
O nie, zło wygrało. Zło wygrało, niestety, przegrało dobro. Ale wiecie, co wygrywa?
Najwięcej razy padłem, to też wygrałem chyba.
Ej, SmileSlow Team zawsze wygra. SmileSlow Team, dołączajcie do mojego teamu, czekam na was. Fajne poduszki są, fajne plakaty, zestaw plakatów, ręcznik Smilandia. Na moim sklepie smileslow.pl zapraszam was, wpadajcie. Poduszki też mam fajne, miękkie, delikatne, dobre rzeczy, dużo rzeczy mam. Na smileslow.pl link w opisie, zapraszam.